Cześć, nazywam się Joanna Jasitczak i prowadzę na YouTubie kanał Tu Historia. Chciałabym Was gorąco zachęcić do wzięcia udziału w tegorocznej edycji Grand Video Awards. Zeszłoroczna edycja okazała się być dla mnie tą szczęśliwą. Byłam wcześniej dwukrotnie nominowana do tej nagrody, a w moim przypadku sprawdziło się powiedzenie, że do trzech razy sztuka. Mój film Odebrano mi młodość, wspomnienia powstańców warszawskich w zeszłym roku zdobył nagrodę w kategorii Warszawa.
A więc wojna. Z dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Wszyscy jesteśmy żołnierzami.
Człowiek wcześniej dorastał, był skonfrontowany z rzeczywistością okrutną.
Szczególnie na tę kategorię chciałabym Wam zwrócić uwagę. Jest to kategoria stworzona we współpracy z Urzędem Miasta Warszawy i w tym roku jury będzie oceniać filmy, które przedstawiają miasto stołeczne jako taką stolicę wolnego czasu. Tak więc nadsyłajcie swoje zgłoszenia do 5 września. I co? Życzę Wam powodzenia i trzymam kciuki.